Jestem z Heleny, kocham swój kraj, możesz mi skoczyć na kawałek jaj. Jesteś dziadem, widzę po tobie, jesteś kurwą i widzę po tobie. Próbuj.
Ej, kiedy sobie wpadam, to jest trzoda. Weź odprowadź starego na chatę, ledwo trzyma się na nogach, kurwa. Yo, kiedy wchodzę, jadę freestyle, ewidentnie wpadam, jadę bitwa. Mordo, kiedy wchodzę, cisnę mordo. To jest bitwa freestyle, a nie kurwa klub go-go. Serio, kiedy wchodzę, napierdalam dalej. Ewidentnie jadę tu pedale. Wow, zresztą to nie klub go-go. Jadę dziwa. Przecież on kurwa ma tutaj dywan.
Jesteś...
Rzucam taki punchline, że już wcześniej tu kurwa oddam Majka, yo!
Pięć.
Yo, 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 yo.
Przejście.
Yo, co tak drzesz mordę, cioto? Halo, przepraszam, dlatego pana z góry ściszamy mikrofon. Yo, i tak dalej cisnę tutaj chłopak. Yo, tobie wejść, to by nawet kurwa koro nie spropsował. Wbijam i tak. Pierwszy nos.
Wow.
Zaczyna młody, potem ma pierwszy nos. Róbcie hałas!
Hałas Nowy Sącz, wow. Wow, wow, sobie wpada tutaj młody, wbija tutaj to sztos. Jak nie wkurwisz, to będzie twój pierwszy złamany nos. I sobie wpada teraz, tak cię rozpierdzielam. Na tych bitach sobie na freestylach nabieram. Jesteś proste, yo. I to jest proste dziwo. Tato, przynajmniej kurwa byś nie pił to piwo.
Przejście.
Dajesz, kurwa!
Yo, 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 yo. Piwo, lepiej kurwa zamknij ryj. zero procent kurwa tyle ile twój skill. Ja pierdolę, lecę tutaj chwila, znowu se nawija. Nowy Targ, Nowy Sącz. Lecę tak właśnie tutaj wciąż. Yo, rozkminka. To nie jest chłopak, to kurwa dziewczynka, ja pierdolę, lecę tutaj dalej. W tym momencie ziomek to są rapowe detale. Zrobię kurwa to tak, rapowo tak.
Pięć.
Wypierdalaj stąd, nie wpuszczamy, czternaście lat!
Przejście.
Imprezę Młody P Z.
Wow, yo. Jadę z rapem, jak się czujesz, że w Nowym Sączu rozpierdala cię czternastolatek? I to jest proste, yo. Ej, to są trzody i rozpierdala cię w Nowym Sączu, kurwa młody.
Dlatego dzisiaj dostajesz destroy i to jest tak. Wersy są szczere, jesteś większym niespodziewanym niż popo z mikserem. I to jest tak, jaki mikser, lecę tu w tripy. Po przegranej z M W L W cię wypierdoli z ekipy, ty dziwko. Wchodzi Kladi i daje sobie real talk, ty pizdo. I to jest tak.
Jestem na fali, że ze mną przegrałeś, to idź się pochwalić, ty kurwo. Ją dokładnie jak lecę ziomik, ja że wygram, to pochwalę się Addisonkowi. Jak ja wbijam, to to rozpierdalam.
Nie dlatego, że jej syn jest debilem. Nie dlatego, że jej syn jest debilem, tylko dlatego, że dwa dni temu szmatę rzuciłem. Dobra, kurwa jebana. I co teraz cwany jesteś? Cwany jesteś? Ja pana sobie, no to jadę rapy sercem. Tutaj pięknie werbel trafiam idealnie, bo jestem N C. Ja nawijam sobie właśnie w te bity. On nawija na Discordzie, a ja na ulicy. Kurwa, to jest taka różnica. Zamknij teraz pizdę, bo nie wiesz, co to jest dzielnica.
Pięć.
Dobra, ja nawijam sobie tutaj dziś. Ja w Warszawie pod pałacem, a ty na jakiejś wsi.
Przejście. Przejście, przejście, zmiana bitu.
Yo. Ej, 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 jak wbija Gradi nabić, to jest dobry ziombel. Ja bym rzucił szmatę i jakbym cię mógł kurwo podnieść, ją dokładnie. Lecę sobie z bitem, rzuciłbym cię w publikę i każdy by uciekł, ty cipo. Ją dokładnie jak lecę sobie teraz, a wbija Gradi i leci tu jak Panamera. Nawijasz na ulicy, lecę sobie ziom, a wbija Gradi i daje flow. Jesteś z Warszawy, lecę, weź przestań, w pizdę ci wchodzi całe W L W i cała Legia.
Pięć.
Jaki Joker, ją dokładnie sprawdzaj. Ja cię rozpierdolę, ty Jokera, ja to Batman, jaki Joker.
Przejście.
Czekaj, lecę sobie sprawdzaj, zajdziesz w ciążę jakiego panna pobiegdałka.
Teraz koleś, gadasz o Warszawie zajebiście, ja nawijam sobie znów, u mnie są autobusy, a u ciebie kurwa konny wóz. Dobra, to jest ta różnica, ja tutaj padam sobie, no to lecę tu na bitach. Wow, machnął ręką, zajebiście w diwie. O kurwa, masz na liście tu kolejny primate.
Pięć.
Dobra, zajebiście, ja nawijam sobie właśnie membrany, jesteś rozjebany, freestyle sobie tutaj gramy.
Przejście. Po ostatnim hałas!
Yo, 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 przyjechałem z ziomami, powiem, tu jest dużo osób, nazwij tych ziomów, kurwa, cfelobus, yo, dokładnie, dziwko, a wbija Gradi daje real talk, primate na liście, punchami strzelam, na liście mam do odjebania kolejnego cfela, yo, dokładnie, rozpierdalam, a wbija Gradi na te bity, to cieszy się sala, bueno, yo, dokładnie, lecę tutaj ziomo, zachowaj kurwa ty człowieka honor, yo, dokładnie, i wypierdalaj, a wbija Gradi tak dla kozaka brzmi hałas, yo, dokładnie, ty suko, pomściłem ludzi, a tobie kurwa jest głupio.
Pięć. Przejście. Przejście, przejście.
Ej, posłuchaj mnie teraz, kurwa kolego. Po pierwsze, niech nie wchodzi, uspokój starego. I to jest tak, lecę teraz, o, a wbijam Gradi, ej, no dokładnie, jak ja wbijam ci te ziomy, rzucam killery, nawin mi jeszcze raz, że jestem chujowy, ty kurwo. No dokładnie drania, nie masz przy mnie ani flow, ani zdania, więc wypierdalaj, nawijasz mi coś o odjebaniu.
Pięć.
Ej, ej, ej.
czterdzieści? Słuchaj. Jaja Bengaja. No ja, <laughs> to jest twój temat, no.
Jadę Lepiego, jaja Bengaja, jaja Korony w mordzie Furiego, kurwa! Jadę Furri! Ze mną kurwa walczy teraz jakiś furmi! Ze mną walczy jakiś furmi! Ja go słucham, to jest chyba fabryka chujni! Ej, ej, ej! Dobra, kiedy sobie wchodzę pod te podkłady i mam w chuju to kurwo, że jesteś z Warszawy! Wiesz dlaczego? Jak wchodzę na wersach pana Korona! Pamiętasz, jak przepraszałeś w Kielcach? Dobra, wchodzę z wersem!
Wpadam, lecę tu na pętlach, u ciebie w nosie pizdo to śpi królewna Śnieżka. To jest proste, lecę ciulku, w nosie królewna Śnieżka, a w dupie siedmiu krasnoludków. Ja, kiedy wpadam, lecę tu na kminki, Recha wpada, ma w chuj dykcji, Recha wpada, mordo kurwa ma w chuj dykcji, a twoja nawijka jest bardziej toporna niż Gimli. Kiedy wpadam, lecę z wersem, Recha wpada, piska sobie tutaj nieprzeciętnie. Kiedy wpadam, lecę z wersem, twoja panna jak Gimli.
Pięć.
Wyjebała ten pierścień, kurwa.
Przejście.
Yo, ej, yo, ej, raz, yo, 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 ej, wchodzę tu na bity i cię pocisnę w lecie, a ty biurko kurwa odśnieżasz. Nawet w lecie, ej, ogólnie tak, typa tu pizgam, bo owca wpada na bit, daje dobry freestyle, dokładnie tak, cisnę tego człenia, ale mordo wyrosłeś, co ty wciągasz kurwa, proszek do pieczenia? Ej, ogólnie tak, jadę tego idiotę, bo kurwa wchodzę na scenę i ciebie tu zmiotę kątek i to jest proste, ej, ej, jadę tu ćpuna, wiadomo, że pocisnę tu tego I sobie wbijam, teraz jesteś ziomek. Jadę tutaj, wersy są rozpierdolone, ty mi nie dorastasz do pięt, lecę do rymu, bo ty mi przynosisz najwięcej wstydu. Yo, i wpadam teraz, jadę debili, Gradziu ma więcej liter i ma więcej skilli. Yo, i wbijam sobie, lecę tutaj, sprawdź. I najważniejsze, ma kurwa więcej lat. Yo, i wbijam sobie, lecę na punchline'y, nie będę go gwałcił, bo jeszcze nielegalny. Yo, i wbijam sobie, lecę tutaj w pętlę, a zanim przyjedziesz na bitwę, to tu odrób lekcję. Yo, i wbijam sobie, rzucam freestyle, a z pracy domowej zawsze u nauczycielki pizda, yo. I wbijam sobie, jadę taką kurwę, a po pracy...
Dobra, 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 dobra. O, o, o. Jakie włosy? Opcja będzie logiczna. Moje łoniaki dla twojej panny to nic dentystyczna, ty kurwo! Ej, i słuchaj dalej, a wbija grady i masz tu przejebane. Jakie zęby, lecę kurwo dobrze.
Jak cię spotkam jeszcze raz, to dostaniesz plombę. Ją dokładnie i lecę sobie ziom, a wbija gradi i ma tu dobre flow. Jaka szkoła, ją dokładnie cwelu. Kurwo, ty nawet nie skończyłeś liceum, ją dokładnie.
Pięć.
Lecę. O, o, o. Ją dokładnie, mini, mini powiem ziombel, żebym oglądał mini, mini, musiałbyś zdjąć spodnie i to jest tak. Jesteś bez brody. Ej, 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 ja mam w tym roku ósmoklasisty egzamin, twoja panna stała. Posłuchaj teraz, weź zamilcz, mam egzamin, twoja panna liże jaja, stała egzamin, ty kurwo. Rozpierdalam, a wbija gradi i cieszy się tu sala.
Pięć.
Ją dokładnie, wbijam sobie ziomek, zasadziłem w nią włosy łonowe, to było jajko sadzone.
Pięć.